Utrzyma ten ciężar.
Here we go.
Dobrze, jestem gotowa.
And there it goes. You see the yellow?
Znowu zbite.
Scrambled again, absolutely.
Ciężarek przeleciał przez piankę, która go nie utrzymała.
That's right. It went right through it, didn't support it. All right,
No dobrze, to może
Wow.
polyfiber
sztuczne tworzywo.
All right,
Czemu nie?
material, all right?
I tak nigdy nie byłam zadowolona z tego materiału.
I've never been happy with this material anyway. It's lumpy and uncomfortable.
Jest nierówny i niewygodny, masz rację, ale za to jest niedrogi.
True enough, but it's inexpensive. A lot of people have it. So here we go. 1, 2, 3.
Raz, dwa, trzy.
And there it goes. And crack.
Oh, and it broke too.
Jajka zbite.
Crack goes the eggs. Now, the air-infused
Wow.
A teraz mikrogranulki wypełnione powietrzem są tutaj.
microspheres, they're in there. See the egg down there? Take a look. But
Widzisz jajka na dole?
It's
believe me,
Przyjrzyj się.
hard to see the egg.
Trudno dostrzec jajka, to dlatego, że mikrogranulki podtrzymują je i otulają.
that's because it's supporting and it's cradling the eggs. But believe me, you can see the eggs right in there.
Ale uwierz mi, można je dostrzec o tutaj, w tym miejscu.
All right? So are you ready?
This looks so different from everything else, completely filling in any of the holes.
Więc jesteś gotowa? Wygląda zupełnie inaczej niż inne. Całkowicie wypełnia wszystkie miejsca w tubie.
That's right.
No właśnie, są inne.
They are different. The air-infused microspheres are different, and they, let's see, are going to
Mikrogranulki wypełnione powietrzem różnią się od innych
I'm ready.
support the egg, and drop goes the and look at that!
materiałów i zobaczmy, ochronią jajka?
It didn't get it within 2
Wow.
Ciężar zatrzymał się
feet of the egg.
And look at all the other tubes.
z dala od jajek. Tylko spójrz na pozostałe tuby.
The weights went to the very
That's
Ciężarki
bottom of
right.
spadały na samo dno każdej z nich.
each tube. This one, the weight barely fell at all.
Zgadza się. A do tej ciężarek prawie w ogóle nie wpadł.
Same amount of material, same weight, 10 pounds.
Taka sama ilość materiału, taka sama waga, 4,5 kg.
Look at the difference there. Isn't that incredible?
Spójrz na
That is
Unbelievable.
różnicę. Czy to nie zadziwiające?
incredible, and that's what happens when you put your head on the Air Max pillow.
I tak się dzieje w momencie, gdy kładziesz głowę na poduszkę Air Max.
Your head, your neck, and your shoulders are completely cradled and supported perfectly.
Głowa, szyja i ramiona są całkowicie otulone i idealnie podtrzymane.
Your spine is in perfect alignment, so no more snoring.
Kręgosłup ułożony jest w idealnej pozycji. Tak więc koniec z chrapaniem.
Now you are going to get the best rest of your life on the Air Max pillow.
Teraz dopiero naprawdę odpoczniesz dzięki poduszce Air Max.
All right, Bo, what does working out have to do with a pillow?
No dobrze, Bo, ale co ćwiczenia mają wspólnego z poduszką?
All right, well, take a close look at Angela and just tell me what you notice that she's wearing.
Przyjrzyj się uważnie Angeli i powiedz, co ma na sobie.
She's wearing spandex.
Ma spandex.
Spandex, you got it. Not just great for rock stars, but incredible to work out in.
Zgadłaś! To nie tylko materiał dla gwiazd rocka, ale także do ćwiczeń.
Why? Because it's cool.
Dlaczego? Bo jest chłodny.
As you can see, it stretches.
Jak widać, rozciąga się, pozwala na przepływ powietrza.
It lets the air flow through. Really is an incredible material to work out in.
Nie tylko świetnie się w nim ćwiczy, ale przede wszystkim idealnie się w nim śpi.
But spandex is even better to sleep on.
Chodź ze mną i pozwól, że coś ci pokażę.
Follow me. Let me show you something.
To jest spandex, którego używamy do wykonania Air Max.
Okay, Deborah, now this is the spandex material we use with Air Max. Now, as you see, it's stretchy, okay, it's flexible, so it moves when you move, adjusting to each and every position you sleep in.
Jak widzisz, rozciąga się, jest elastyczny. Tak więc pracuje, kiedy ty się ruszasz. On dostosowuje się do każdej pozycji podczas snu.
Yeah, I see what you mean, because this ordinary pillowcase does not stretch at all.
Rozumiem, z kolei ta zwykła poszewka w ogóle się nie rozciąga.
I'll tell you what else it does. It leaves those marks and creases on your face when you wake up in the morning.
Powiem ci, co jeszcze robi. Powoduje bruzdy i odgniecenia na twarzy, kiedy budzisz się rano.
Marks, creases, wrinkles.
Bruzdy, odgniecenia,
Oh, I don't want those. Get rid of that one.
I didn't think you would.
zmarszczki, nie chcę ich.
Now, I showed you earlier how the air-infused microspheres allow air to flow around them inside.
Tak myślałem, pokazałem ci wcześniej, w jaki sposób mikrogranulki umożliwiają przepływ powietrza wewnątrz poduszki, ale dodatkowym atutem tej poduszki jest jej wsyp ze spandeksu.
But what's also unique is the spandex liner. It's totally breathable. Now, look, I put a piece of the spandex liner on this frame right here.
On oddycha, spójrz tylko, położę tutaj kawałek wsypu ze spandeksu.
It's the same spandex she was working out in over there.
A teraz połóżmy go nad zwykłym domowym wentylatorem.
Now, let's put it over this simple house fan. I'm going to turn it on, put that paper on it, and let's check out what
Włączę go, połóżmy na to ten papierek i zobaczmy, co się stanie.
Oh, wow.
happens.
Teraz rozumiesz?
See what I'm talking about?
The air goes right through the fabric.
Powietrze przechodzi przez materiał. Dokładnie tak. Połączenie mikrogranulek z tym niezwykłym wsypem sprawia, że Air Max ochładza cię skuteczniej niż jakakolwiek zwykła poduszka, a chłodniejsza głowa oznacza więcej wygody podczas spania.
Right through it. Now, the combination of the microspheres and this incredible feeling liner keeps you cooler than ordinary pillows, and a cooler head equals a more comfortable sleep every time.
W dodatku Air Max nie jest lubiany przez roztocza.
Plus, the Air Max is dust mite resistant.
With the Air Max pillow, because of the microbead technology and the airflow system, it keeps it cool the entire night.
Dzięki technologii mikrogranulek i systemowi przepływu powietrza poduszka Air Max pozostaje chłodna przez całą noc.
And like I said, I fall asleep in a position with the pillow on one side.
Jak już powiedziałem, śpiąc na Air Max zasypiam i budzę się w tej samej pozycji.
I wake up in the same position.
All right, now, Deborah, look at this. This is an ordinary pillow.
Spójrz na to, to jest zwykła poduszka.
Now, notice how the head sinks down, and there's no real support here.
Popatrz, jak głowa się w nią zapada. Ta poduszka nie podtrzymuje jej, a bez właściwej podpory kręgosłup ułożony jest w
And without that proper support, look how the spine just isn't aligned properly.
Yeah, well, no wonder you wake up stiff and sore.
nieprawidłowej pozycji. Nic dziwnego, że budzisz się zesztywniały i obolały.
That's right. So many people think they have a problem with their mattress, but the problem isn't with their mattress, it's with their pillow.
No właśnie, wielu osobom wydaje się, że ich problem tkwi w złym materacu, a to nie wina materaca, tylko poduszki.
But with the Restform Air Max pillow, you get instant support for your head, your neck, and your shoulders.
Ale dzięki poduszce Air Max od Mango głowa, szyja i ramiona są prawidłowo podtrzymywane przez cały czas.
It cradles you in comfort, and you keep that natural alignment, no matter which way you sleep.
Wygodnie cię otula i utrzymuje w naturalnym położeniu podczas spania.
I see.
Rozumiem, najważniejsza jest poduszka.
So it's all about your pillow.
You got it.
Masz rację, zapytaliśmy lekarza, który specjalizuje się w sprawach zdrowia i dobrego samopoczucia, co on zaleca pacjentom dla poprawy
We asked a doctor who specializes in health and wellness what he recommends to his patients when it comes to sleep.
The importance of sleep is multifaceted.
snu. Istota snu jest skomplikowana.
The first thing you have to do is get the proper curve in your neck when you're sleeping, because of the blood vessels that come off the heart that supply the brain with all of its oxygen and nutrition.
Najważniejszą rzeczą jest uzyskać właściwą krzywiznę szyi podczas snu, ponieważ krwinki wędrujące z serca zaopatrują mózg w tlen i substancje pokarmowe. Jeśli nie używamy właściwej poduszki i nie wysypiamy się odpowiednio, nie przesyłamy odpowiedniej dawki krwi do mózgu i z mózgu.
If you're not using the right pillow and you're not getting the right amount of sleep, you're not getting proper nerve and blood supply to and from your brain. So in addition to the blood vascular supply, you've got to have proper support for proper spinal cord and nerve function.
Tak więc oprócz właściwego krążenia otrzymujemy także właściwą podporę dla kręgosłupa i systemu nerwowego. To naprawdę bardzo ważne. Jest wiele rodzajów poduszek.
That's really important.
Możecie mówić o nich co chcecie, ale są one zazwyczaj jedynie półśrodkami.
There's a lot of pillows out there. You can call them anything you want to call them. They're mostly pre-made.
Niektóre to pianki memory, niektóre są specjalnie modelowane, ale Air Max jest najlepszą spośród wszystkich poduszek, jakie poznałem podczas prawie 40-letniej praktyki.
Some are memory foam, some are pre-constructed, but the Air Max is the best pillow that I have found in nearly 40 years of practicing.
All right, Deborah, here's your chance to feel the difference in the pillows.
Teraz możesz wybrać poduszkę, która
Are
I've been waiting
będzie ci najbardziej
you ready?
for this all day.
odpowiadała.
All right, down feathers.
Dobrze, puch, połóż tu głowę.
Put your head right down there.
All righty.
How's it feel?
Oh, well, it was comfortable at first, but then the feathers just separated and my head fell all the way down.
I jak? Na początku było wygodnie, ale po chwili puch się rozstąpił i głowa opadła mi na dół.
Well, it looks to me like your head is all the way on the mattress, and that's not real good because there's no support of the natural curve of your neck, right?
Widzę, że twoja głowa już leży na materacu, a to nie za dobrze, ponieważ nie zachowujesz naturalnej krzywizny szyi. Nie mam racji?
Not at all.
Not good? Could you raise up?
Not at all.
Let's get
Yep.
W takim razie, czy możesz się podnieść?
rid of this one. All right, fiber-filled pillow.
Pozbądźmy się jej.
Okay.
Put your head right down on that, please.
No dobrze, teraz poduszka
All right.
How about it?
ze sztucznego tworzywa. Proszę, połóż na niej głowę.
No, my head and neck are definitely in an uncomfortable position.
Głowa i szyja zdecydowanie nie są ułożone w wygodnej pozycji.
Yeah? It looks like you almost have too much
Mm-mm.
Wygląda na to, że aż nadto poduszka podtrzymuje ci głowę, a
support right there, and that's not good, is it?
No, I could never get a good night's sleep with this.
to też nie jest korzystne, prawda?
So let's try the Air Max pillow, all right?
W takim razie wypróbujmy poduszkę
Please.
Here we go.
Air Max, dobrze?
This is what you've really been waiting for.
Okay.
Na to naprawdę czekałaś, więc połóż na niej głowę.
So lay your head right down there. How's that feel?
This feels just right.
I jak teraz? To jest to. Wydaje mi się, że została zrobiona właśnie dla mnie.
Oh my goodness, this feels like this was custom made for me.
Tak, tylko spójrz na tę idealną krzywiznę kręgosłupa.
Yeah, well, look at the perfect, perfect curvature of your spine. See how it's cradling and comforting you?
Czyż nie jest ci wygodnie?
Mm-hmm.
65 million air-infused microspheres in the tri-chamber design conform to you, not you to it.
65 milionów mikrogranulek wypełnionych powietrzem i 3 komory poduszki dostosowują się do ciebie, a nie ty do nich.
How's that feel?
Feels fabulous.
Jak się pani czuje?
My neck doesn't hurt for the very first time.
Wspaniale, po raz pierwszy nie boli mnie szyja.
That feel like?
I jak?
Like I don't want to get up.
Chyba już nie wstanę. O mój Boże!
Oh my God.
Can I sleep here for about an hour?
Czy mogę się tu przespać przez godzinkę? Naprawdę jest bardzo wygodna.
Actually, it is very comfortable.
It's perfect. It's what I do to my feather pillow at home.
Jest idealna. To robię z moją poduszką z pierza w domu.
I have to form it and push it and get it the way I want it.
Muszę ją ubić, uklepać tak, aby ją dopasować.
This one, you don't have to do that.
Jest naprawdę wspaniała.
It's perfect.
It's very comfortable.
Jest bardzo wygodna.
I mean, I got, regular pillows, and this is, you can just feel the difference as soon as your head hits the thing.
Mam w domu zwykłe poduszki, ale ta jest super. Czujesz różnicę, jak tylko położysz na niej głowę.
It feels like it's conforming to my neck and my head.
Mam wrażenie, że ta poduszka dopasowuje się do mojej szyi i głowy.
And I buy expensive one, the goose feather type, I don't know, $70.
Kupiłem drugą poduszkę z pierza gęsiego za 250 zł i nadal się nie wysypiam, ale ta poduszka jest świetna.
And I still don't get a night's sleep. With this one, very nice.
The fact that it's dust mite resistant is very good for me because I have allergies.
Fakt, że jest odporna na roztocza, jest dla mnie bardzo ważny, bo jestem alergikiem.
I want one. <laughs> I love an Air Max pillow.
Chcę taką, strasznie chciałabym mieć poduszkę Air Max.
You know, it gives you that support right where you need it.
Oferuje podporę tam, gdzie jej potrzebujesz, a kiedy się poruszysz, ona dostosowuje się do ciebie.
And then when you move, it just moves with you.
Czuję się naprawdę świetnie.
This is cool. This has a coolness to it.
Jest chłodna, przyjemny chłód i jest taka miękka.
It's real silky. This has got a nice cool feel to it, and it's very comfortable.
Oferuje przyjemny chłodek, a przy tym jest bardzo wygodna.
I would tell people that they should buy one because it's going to enhance their life.
Z pewnością doradziłabym wszystkim kupno tej poduszki, bo ona zmieni ich życie na lepsze.
They're going to feel better, and they're going to be happier.
Poczują się lepiej i będą szczęśliwsi.
It is cool. I mean, you know, my pillows, I have to turn over and over and over.
Jest super. Wiesz, muszę przewracać moją poduszkę kilka razy. Mam poduszki z pierza, są niczym w porównaniu do niej.
They're nothing like this.
If you're looking for the best night's sleep you've ever had, if you want to fall asleep fast and wake up refreshed every single day with no stiffness or soreness, you've got to get yourself the Air Max pillow.
Jeśli naprawdę chcesz dobrze się wyspać, jeśli chcesz zasypiać szybko i budzić się każdego dnia pełnią życia i bez bólu, musisz sprawić sobie poduszkę Air Max.
Stop the tossing and the turning.
Koniec z przewracaniem się z boku na bok.
The Air Max pillow is like having a custom-fitted pillow that's made just for you.
Poduszka Air Max jest dopasowana specjalnie do ciebie. To najlepsza poduszka z możliwych, więc dla twojej wygody, zdrowia i dobrego snu zamów swoją poduszkę już teraz.
It's the best pillow you will ever own. So for your comfort, for your health, and for your sleep, here's how to order yours right now.
<laughs> What are you doing?
Co ty robisz?
Deborah, all pillows over time lose their form and lose their shape, but not the Air Max pillow.
Po jakimś czasie wszystkie poduszki tracą swój pierwotny kształt, ale nie poduszka Air Max.
Underneath the back left tire here is the Air Max pillow.
Ułożyłem ją pod lewym tylnym kołem.
All together it's 1,100 pounds on top of the Air Max.
Spoczywa na niej półtonowy ciężar. Zjedźmy z niej, aby zobaczyć skutki.
Let's roll off and just see if anything happened. Are you ready? All right.
Gotowa?
Cut this bad boy off and you tell me what happened.
Spójrzmy, co się stało.
Now, we sat on top of the Air Max for a long time here.
Poduszka Air Max była przygnieciona dość długo. Każda inna poduszka zupełnie by się rozpadła.
Any other pillow would have been totally disintegrated, but look how it conformed.
Ale tylko spójrz, jak ta się przystosowała. Czyż to nie nadzwyczajne?
Look at that. Is that beautiful?
It totally kept its shape. It's amazing.
Całkowicie zachowała swój pierwotny kształt. To zdumiewające.
65 million air-infused microspheres do not lay down even for that.
65 milionów mikrogranulek wypełnionych powietrzem nie ugnie się nawet pod takim ciężarem.
This Air Max pillow will conform to your head just like it did this big vehicle, your whole body, in fact.
Poduszka Air Max dostosuje się do twojej głowy i reszty ciała. To najlepsza poduszka, jaką kiedykolwiek wykonano, która zapewni ci idealny sen każdej nocy.
This is the best pillow ever made, and it will make the way you sleep perfect every single time.
I guess that proves the Air Max pillow will last through just about anything.
To chyba wystarczający dowód na to, że Air Max przetrwa prawie wszystko.
I think it just did.
Chyba tak.
Yeah, very comfortable.
Tak, bardzo wygodna.
It's nice.
Miła, bardzo miła.
Very nice.
It's really comfy.
Naprawdę wygodna.
And mom?
Really soft and comfortable.
A mama? Jest naprawdę miękka i wygodna. Jest naprawdę chłodna.
It's really cool.
Oh yeah, it's cuddling with me.
O tak, otula mnie naprawdę.
For sure.
Czy mogę ją zabrać? Proszę.
Oh, yeah, awesome.
Świetna.
I like it. I'm really impressed.
Podoba mi się, jestem pod wrażeniem.
It just goes with you.
Po prostu dostosowuje się do ciebie.
Oh, this is awesome. I do like it.
Super, naprawdę mi się podoba.
It's actually feels good. My back feels like it's straight.
Jest przyjemna, dobrze się czuję, mam wyprostowane plecy.
There's no pressure on my back, no pressure on my neck.
Nie czuję ucisku na kręgosłup ani na szyję.
So when can I buy one of these?
To gdzie mogę ją kupić?
Seriously.
I told you it was the nicest pillow you'd ever lay your head on.
Mówiłem pani, że to najlepsza poduszka, na jakiej kiedykolwiek pani leżała.
You got that one right. I am a believer.
Zgadza się.
Oh. Okay, good night.
Dobranoc.
Listen, feeling tired is not normal.
Posłuchajcie, uczucie zmęczenia nie jest czymś normalnym, bezsenność nie jest czymś normalnym, w przeciwieństwie do szybkiego, głębokiego snu, który jest tak samo istotny dla zdrowia, powodzenia i szczęścia.
Insomnia is not normal. But faster, deeper sleep is essential to health, success, and your happiness. And that's exactly what you'll get with the Air Max pillow.
To wszystko oferuje wam poduszka Air Max.
Whether it's for you or as a fantastic gift for a loved one, the Air Max Microsphere Pillow is the right choice for getting the healthy, comfortable sleep you want and need.
Czy będzie to dla was samych, czy też podarujecie ją komuś bliskiemu, poduszka Air Max z mikrogranulkami zapewni wam zdrowy i komfortowy sen, którego tak pragniecie i potrzebujecie. Poduszka Air Max pozwoli wam szybciej zasnąć, a wasz sen będzie głębszy, dzięki czemu obudzicie się zupełnie zregenerowani bez uczucia zmęczenia.
The Restorm Air Max pillow comes with a 30-day money-back guarantee, but I guarantee you it won't take you that long for you to be completely convinced it's the best pillow you've ever laid your head on.
Ta oferta jest wyjątkowa i nie otrzymacie jej nigdzie indziej.
Just one single night, and you're going to see exactly what you've been missing.
Poduszka Air Max to sposób na idealny sen, który jest teraz w zasięgu ręki.
Call and order one for your very own right now.
Zadzwoń i zamów już teraz. Czy ty też tak się męczysz? Czy budzisz się codziennie zmęczony ze sztywnym, obolałym karkiem? Czy przez swoje chrapanie nie pozwalasz spać partnerowi? Co zrobić, żeby dobrze się wyspać? Pożegnaj się ze zmęczeniem i bólem. Zaczynaj każdy kolejny dzień wypoczęty, zrelaksowany i pełen energii po dobrze przespanej nocy dzięki nowej, rewolucyjnej poduszce Air Max od Mango. Cały sekret ukryty jest w środku poduszki Air Max. Wykorzystuje ona ponad 65 milionów mikrogranulek wypełnionych powietrzem wrażliwych na każdy ruch, aby błyskawicznie dopasować się do ciała, idealnie podtrzymując głowę, szyję i ramiona. Jest jak dopasowana poduszka wykonana specjalnie dla ciebie. Wyjątkowa trójkomorowa poduszka zawsze zachowuje swój kształt, stanowiąc miękką podporę i dając poczucie luksusu. Jest idealna dla części lędźwiowej, bioder, a nawet podkolana. Koniec z migreną, bólem kręgosłupa, szyi czy ramion. Koniec z chrapaniem. Teraz będziesz się czuł wypoczęty i pełen energii przez cały dzień. Dzięki Air Max szybciej zaśniesz, a twój sen będzie głębszy niż kiedykolwiek. Po co wyrzucać pieniądze na nowy materac, kiedy tak naprawdę potrzebujesz jedynie idealnej poduszki? Poduszka Air Max zapewnia upragniony chłód. Koniec z marnowaniem nocy na układanie poduszki i szukanie na niej chłodnego miejsca. Poduszka Air Max ma wiele takich miejsc. W przeciwieństwie do zwykłych poduszek, specjalny wsyp ze spandeksu ułatwia przepływ powietrza, zapewniającego chłód i relaks oraz wygodę potrzebną do spania w każdą noc. Poduszka Air Max ukołysze twoją głowę, szyję i ramiona do snu, jak żadna inna poduszka. Zapewnia idealną podporę i właściwe ułożenie ciała. Puch nie zapewnia właściwej podpory. Ani poduszki wypełnione sztucznym tworzywem, a gorąca ubita pianka nie ma mowy. Poduszka Air Max z mikrogranulkami zastąpi wszystkie inne poduszki. Zadzwoń już teraz po swoją poduszkę Air Max w niewiarygodnej cenie, którą widzisz na ekranie. Możesz też złożyć swoje zamówienie przez internet, odwiedzając naszą stronę www.mango.pl. Ale to jeszcze nie wszystko. Jeśli złożysz zamówienie już dziś, dołączymy tę piękną dwustronną poszewkę. Jedna strona jest z oddychającego spandeksu, a druga z przytulnej bawełny. Ta poszewka jest warta ponad 50 zł, ale jeśli zadzwonisz już teraz, dostaniesz ją w komplecie. Wszystko to jest warte co najmniej 300 zł, a ty otrzymasz to w tej wyjątkowej cenie, którą widzisz na ekranie. Koniec z chrapaniem, bólem szyi i ramion i przewracaniem się z boku na bok. Zasypiaj szybciej, śpij głębiej i odpoczywaj dzięki poduszce Air Max z mikrogranulkami. Zadzwoń i zamów już teraz.
Wszyscy słyszeli o szwedzkich klopsikach, ale Markus przyrządzi je po swojemu z pysznym ziemniaczanym puree.
Zaczynamy ostrzenie apetytu na wiosnę.
Klopsiki usmażyliśmy w 8 minut. Zrumienione, pysznie wyglądają. Fantastyczne danie na zimowy wieczór. Pokażesz, jak się przyrządza zwykłe fondue z grzybami i suszonymi pomidorami.
Martha Stewart Living. Kuchnia. Nowe odcinki. W sobotę o 12:30 w TVN Style.